Uwaga, wiadomości poranne, mega ważne. Zbiórka wszystkich w Oceanográfico w Walencji. Kto chce osobiście pomagać, dostaje tam sprzęt. Jest podział, kto jedzie do jakiego miasta, jakie konkretne zadania.
Bocadillos, hay papas, hay agua.
Ja ogłaszam, no bo każdy co może, to może. Mam spory garaż i ja będę zbierał łóżka. Kto chce wydać jakieś łóżka, to ja będę zbierał u mnie. I jak oni dadzą sygnał, gdzie je zawieźć, to wtedy zawozimy jakieś drobne AGD, bo mają wszystko spalone, zalane. Także ja tu będę u mnie trochę zbierał. Kto tu jest, a coś ma tam na zbyciu, bo tu teraz będzie się liczyło wszystko, jakieś krzesełko, jakiś stoliczek. Wszystko jest teraz ważne, nie? Jakieś ciuchy, czy nawet jak ktoś ma ciuchy, które mogą służyć jako szmatki, wszystko, nie? Także obserwujcie. Na tą chwilę mówię, do Walencji kto może jedzie, stamtąd specjalne autobusy, które mają przepustki, zawiozą w miejsce tak zwane zero, gdzie w ogóle nie ma wjazdu, tylko wjeżdża policja, wojsko i służby specjalne. Także organizujmy się, kto może, jak może, a na pewno są też strony, gdzie są zbiórki pieniężne, jeżeli ktoś już totalnie nie może, a chce pomóc. I tak samo z polskiej strony, nie? Pozdrawiam, będę na bieżąco informował, bo ma jeszcze trochę popadać, ale to już będą opady powiedzmy 1/5 tego, co było, ale w tym regionie jeszcze trochę ma popadać. Także ludzie tam czekają na pomoc, przede wszystkim w odgruzowywaniu, w odciąganiu samochodów, w zgarnianiu błota i wywalaniu starych mebli.